Dobry. O, przejechali.
Przepraszam, panie Szymonie, a ja do Sejmu się startowałam i wszystko.
Dzień dobry, uszanowanie. Maria Wądrzyk.
No, mnie też dziękuję, że możemy się spotkać.
Bardzo mi miło, pani Mario. Bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo.
Pozdrawiam od całej rodziny.
Drugi szatan? Też nie jest, tylko jest podobieństwo. Ojciec. Kropidło powinienem wziąć, ale ja bym to wam pokazał po prostu egzorcyzmy.
Nie taki szatan.
Proszę, zaczynajmy.
Dzień dobry, witam na briefingu prasowym w Wadowicach Trzeciej Drogi. Nazywam się Bożena Góra, jestem kandydatką do Sejmiku Województwa Małopolskiego z okręgu czwartego, który obejmuje właśnie powiat wadowicki, suski, nowotarski, myślenicki i tatrzański. Bardzo serdecznie witam lidera Polski.
Czemu nie działają te mikrofony?
Ale bo mikrofony są dla mediów, one nie mają tu głośników, które wzmacniają nas, więc będziemy się starali mówić głośno.
Jak będzie troszkę ciszej, będzie panią słychać.
Bardzo serdecznie witam lidera Polski 2050, marszałka Szymona Hołownię i oddaję mu głos.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, jesteśmy tutaj po to, żeby góry przenosić. To taki suchar na początek naszej wyborczej trasy. Oczywiście chodzi o przeniesienie tej konkretnej góry do Sejmiku Województwa Małopolskiego, ale są tu też z nami kandydaci trzeciej drogi do powiatu. Mój ulubiony Miłosz Szatan, z którym przejechaliśmy pół kampanii wyborczej. Jest też poseł Śliz. Czy ty kandydujesz jakoś tym razem nie?
Tym razem nie.
Aha.
Powstrzymałem już swoje zapędy.
Natomiast bardzo gorąco chcemy tutaj wesprzeć Bożenę w tej jej drodze do Sejmiku i zacząć w ten sposób całą tę błyskawiczną 48-godzinną trasę moją i Władysława Kosiniaka-Kamysza po południowej i wschodniej Polsce. Władysław Kosiniak-Kamysz zaczyna w tej chwili, czy zaczął w Limanowej. Ja zaczynam dzisiaj tutaj w Wadowicach, później jeszcze Wieliczka, później Kielce, bo województwo świętokrzyskie, Skarżysko, jutro województwo lubelskie, województwo podlaskie. A robimy to wszystko po to, żeby przekonać wyborców i wyborczynie, że dzięki trzeciej drodze mają wybór, że to jest wybór realny i że to jest dobry wybór, bo to jest wybór ludzi, którzy będą zajmowali się sprawami ludzi, a nie sprawami polityków. Dzisiaj najważniejszą rzeczą jest przekonać tych, którzy jeszcze się wahają, czy iść w sobotę na wybory, że to są wybory nie o tym, co w Warszawie, nie o tym, co na Wiejskiej, tylko o tym, co najbliżej nas. O żłobku, o drodze, o powietrzu, którym oddychamy, o tym, czy ktoś to potrafi, o szpitalu, o tym, czy ktoś to potrafi załatwić, czy tego załatwić nie potrafi.
To są rzeczy najważniejsze dla nas w życiu, bo politycy, ci znani z telewizorów, ci z Warszawy, oni czasami rozwiązują nasze sprawy, a czasami swoje. Natomiast bez dobrego powietrza, bez żłobka, bez drogi, bez lekarza, bez domu kultury nie będzie tego wszystkiego, co nazywamy dobrym życiem dla nas, dla naszych dzieci. Dzisiaj chcemy wam i wszystkim tym, którzy jeszcze się zastanawiają, jeszcze się wahają, kogo wybrać, powiedzieć, że trzecia droga od tego właśnie jest, od załatwiania spraw. Nasi ministrowie, Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, Dariusz Klimczak, to ludzie, którzy naprawdę dzisiaj przynoszą do Polski, również do tego regionu, potężną infrastrukturalną zmianę. Wiecie Państwo dobrze, że to dzięki staraniom naszej minister Pełczyńskiej-Nałęcz udało się ściągnąć do Polski środki z Krajowego Planu Odbudowy, które PiS przez tyle lat blokował i nas ich pozbawia. A co to są środki z Krajowego Planu Odbudowy? To jest tunel przez Piekiełko, którym będzie można wreszcie dojechać z Krakowa czy z Wadowic na południe województwa, do Sącza czy do Krynicy nie w 3 godziny, a w godzinę. To są 2 miliardy złotych, które właśnie z tego programu, z Krajowego Planu Odbudowy mają szansę zmienić wreszcie ten układ komunikacyjny, który robili tu Austriacy. No bo przecież do czego to podobne, żeśmy w XXI wieku nadal mieli tory po śladach, które wytyczano, jak kolej szła z Wiednia do Lwowa. Przecież jesteśmy w zupełnie innych czasach. To środki z Krajowego Planu Odbudowy już uruchamiane stworzą nowych 100 tysięcy miejsc w polskich żłobkach. Ten program już ruszył. Mówię to w Wadowicach, gdzie jest na 1000 dzieci do trzeciego roku życia 138 miejsc w żłobkach. Podczas kiedy średnia w Polsce to ponad 200 miejsc. A są takie województwa jak lubuskie, gdzie to jest na przykład 247. Czym Wadowice są gorsze? I w czym rodzice z Wadowic są gorsi od rodziców z Lubuskiego? Dlaczego cały czas musimy mieć Polskę A albo Polskę B? Trzecia droga jest od załatwiania bardzo konkretnych spraw. Bożena Góra jest kandydatką, która wielokrotnie już angażowała się w różnego rodzaju działalności związane choćby z dostępnością komunikacyjną Wadowic. Ona sama najlepiej o tym opowie, bo to są te tematy, które w Wadowicach też trzeba zmienić. Nie tylko kwestia żłobków, ale kwestia dróg, kwestia komunikacji, kwestia jakości powietrza, bo dobrze wiecie, jakiej jakości powietrze tutaj macie, zwłaszcza wtedy, kiedy jest sezon grzewczy. To są rzeczy, którymi powinni zajmować się dzisiaj samorządowcy. I my dzisiaj przychodzimy i mówimy, naprawdę nie musicie wybierać jednej opcji albo drugiej opcji. Możecie wybrać trzecią drogę. Nas, którzy przychodzimy z działalności społecznej, a nie z polityki od 20 czy 30 lat. Nas nie oglądaliście w 90. latach na swoich jeszcze czarno-białych telewizorach, jak kłóciliśmy się wtedy w Sejmie. My jesteśmy ludźmi, którzy przyszliśmy z działalności społecznej i to są nasze pierwsze wybory samorządowe. Pierwsze, do których idziemy.
Bo chcemy wam powiedzieć, że naprawdę dzisiaj macie wybór. Nie jesteście skazani na jedno albo na drugie. Nie jesteście skazani na wybór mniejszego zła. Nie jesteście skazani na dziki kapitalizm albo realny socjalizm. Nie jesteście skazani na świętą wojnę tych, którzy ze sobą od 20 lat w Polsce walczą. Mamy wybór i możemy go w rozsądny sposób dokonać. Dzisiaj też mamy odwagę powiedzieć wszystkim tym, do których jedziemy, naprawdę nie ma dziś sensu szukanie czegokolwiek innego, kiedy dokonujecie wyboru, niż skuteczność kandydatów. Moi drodzy, prawda jest taka, że jeżeli ktoś w tych wyborach wybierze PiS albo wybierze Konfederację, to wybierze brak skuteczności. To wybierze to, że sprawy nie zostaną załatwione, bo nie będą miały, to jest, proszę pana, prawdą i jestem w stanie ją udowodnić.
To, co pan mówi, jest nieprawdą. Wadowice se świetnie radzą.
Nie będzie, który minister? Pierwszy? Tusk czy Pełczyńska-Nałęcz, czy...
Proszę pana, Wadowice se świetnie radzą. Proszę nam tu ciemnoty nie wmawiać.
Wadowice sobie świetnie radzą i właśnie dlatego trzeba sprawić, żeby radziły sobie jeszcze lepiej, drogi panie, bo są jednak rzeczy, które można zdecydowanie poprawić. Naprawdę dzisiaj to trzecia droga jest tą organizacją, tą drogą, która może uwolnić nas z tej świętej polsko-polskiej wojny, w której tkwimy od tak długiego czasu. My nie chcemy wojny na górze, my chcemy pokoju na dole. My chcemy, żeby wreszcie dało się żyć spokojnie i normalnie, prowadzić firmę, wychowywać dzieci, przeżywać godnie swoją starość. To są te rzeczy, które są najbliżej nas i dlatego tak głośno o nich mówimy. Naprawdę uwierzcie mi, że danie nam szansy, nam, którzy PSL bardzo doświadczony, z dużym, można powiedzieć, wkładem w pracę w lokalnej społeczności. My, jak mówię, świeża, nowa, złożona z aktywistów siła, my naprawdę bardzo chcemy przekonać was i pokazać, że szanujemy każdą złotówkę, każdą złotówkę, która jest naszym wspólnym dobrem. Dzisiaj ogłosiliśmy, nasza minister Joanna Mucha ogłosiła na konferencji prasowej, jak zaczynamy zabierać, odbierać tak naprawdę pieniądze nieuczciwym beneficjentom programu Willa Plus, który wymyślił Przemysław Czarnek. Tu 3 miliony, tu kolejne 3,5 miliona, które wracają sukcesywnie do Skarbu Państwa. Te pieniądze muszą wrócić do Skarbu Państwa, bo są nasze, a tych milionów sprzeniewierzono przez ostatnich 8 lat setki, jeśli nie miliardy złotych. Musimy to wszystko posprzątać, musimy te wszystkie pieniądze odzyskać i puścić w ruch.
W miastach takich jak Wadowice, takich jak Wieliczka, takich jak regiony Polski Wschodniej. Na tym skoncentrowana będzie działalność i praca naszych radnych. W sejmiku, takich jak Bożena Góra, w powiecie, takich jak obecny tu Miłosz. Ty, Miłosz Motyka, też kandydujesz tutaj. Miłosz Motyka też kandyduje tutaj do sejmiku. Macie wybór. Zobaczcie, nawet na listach trzeciej drogi, wewnątrz tej trzeciej drogi macie wybór. Możecie wybrać, jeżeli wasze serce jest bardziej po zielonej stronie, naszych zielonych przyjaciół, jeżeli bardziej po żółtej, w nas z Polski 2050, a akurat ta para to są ludzie, za których ja mogę ręczyć ręką, nogą, głową może nie, bo głowa się zawsze jednak jeszcze przyda, ale wiem, jak pracują, wiem, jak działają i mogę wam z czystym sercem polecić. To są młodzi ludzie, to jest nowa jakość, to jest nowa siła, to są ci, którzy rozumieją, jak działa ten współczesny świat, jak układać świat w XXI wieku, a nie jak powtarzać to, co w Polsce działo się w latach 90. czy na początku tego wieku. Wadowice do przodu, Małopolska do przodu. Dziś mamy na to pieniądze. Dziś wiemy, jak je uczciwie wydać. Dziś wiemy, czego ludziom potrzeba, bo słuchamy was i widzimy statystyki. Bardzo was proszę o wsparcie Bożeny, o wsparcie Miłosza, o wsparcie tych wszystkich, którzy teraz w ciągu tych dwóch dni będą chodzili i prosili was o to, żebyście poświęcili im chwilę uwagi, żebyście powiedzieli im, jak czujecie, że powinno być, żebyście pozwolili spotkać się z sobą, żebyście pozwolili poznać się z sobą, żeby ta więź między tymi, którzy będą was reprezentować, a tymi, którzy będą reprezentowani, była realna, była silna, a przede wszystkim była po prostu ludzka, była pełna życzliwości, szacunku, bo tego dzisiaj w Polsce bardzo potrzebujemy. Ja za chwilę ruszam dalej, bo jeszcze dzisiaj spotkanie z seniorami oraz z pewnym juniorem, który nazywa się Władysław Kosiniak-Kamysz, jeszcze na paru przystankach naszej trasy. Nie możemy zmarnować ani godziny z tych dwóch ostatnich dni przed wyborami, bo to teraz większość z nas teraz będzie podejmować decyzję, na kogo głos w tych wyborach oddać. Czy trzeba sobie robić przestrzeń?
Troszkę szybciej, uwaga na
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Nie mam co robić, ale myślę, że uda się to wygrać.
Tak, tak. Ale to iluś ludzi pozna i to zawsze zaprocentuje, a powalczyć trzeba z pełną stawką.